Jeśli jednak podpięcie do kanalizacji będzie możliwe przez działkę z sąsiada, to w tej sytuacji musisz od niego mieć tak zwaną zgodę. Przypuśćmy, że jest to jeden sąsiad, nie wyraził zgody, no to nie masz technicznej możliwości wpięcia do kanalizacji i w tej sytuacji wodociągi nie wymyślą niczego innego. Jeśli mamy pięciu właścicieli działek i z tych pięciu, czterech się zgodzi, a jedna nie, no to dalej nie masz technicznej możliwości wpięcia. To jest bardzo istotne nazewnictwo, czyli właśnie ta techniczna możliwość wpięcia do kanalizacji. Żeby jednak się podjąć dalszych kroków tej instalacji, pamiętajmy proszę, że musimy mieć zgłoszenie budowy oczyszczalni pierw do Wód Polskich na wykonanie odprowadzenia do ziemi. Tam jednym z załączników będzie plan miejscowy i w planie miejscowym musi być wpisane, że dopuszcza się budowę przydomowych oczyszczalni bądź zbiorników właśnie bezodpływowych do czasu na przykład wykonania budowy tej kanalizacji sanitarnej. Jeżeli będzie tam wpisane, że tylko mamy możliwość budowy zbiornika bezodpływowego, no to rzeczywiście Wody Polskie mogą nam ten temat już pomalutku odrzucać.